Od dzisiaj, pierwszego października, na stronie P S E, o, dokładnie tej raporty, pojawiło się piętnasto, pojawiły się piętnastominutowe ceny energii. Ym, czyli to pojawiła się dokładnie rynkowa cena energii elektrycznej R C E. Co piętnaście minut cena się teraz zmienia, nie co godzinę, ale co piętnaście minut. W takich momentach dnia jak tutaj koło godziny dwunastej, trzynastej, czternastej te różnice są bardzo małe, bo, y, te zmiany są nieduże, ale zobaczcie, co się dzieje tutaj około godziny dwudziestej pierwszej. Y, jak normalnie byśmy mieli uśrednioną cenę z tych czterech kolejnych kwadracików, czy tam wież, to teraz, y, mamy dość sporą górkę w konkretnych piętnastu minutach, potem to ładnie nam spada na dół. No i wieczór znowu jest, ym, tania energia elektryczna. Także zwróćcie na to uwagę, bo teraz już pasowałoby ustawić swoje systemy nie mm, z dokładnością co do jednej godziny. Y, nie bierzemy już energii między godziną na przykład, y, dwunastą a trzynastą, ale już musimy trafiać w konkretne piętnastominutowe okresy, ale przede wszystkim przy poborze energii to już teraz naprawdę bardzo jest istotne, żebyśmy mm, pominęli sobie o dokładnie tą, tą godzinę, ten moment, bo tu jest górka i patrzcie, co się dzieje wcześniej. piętnaście minut wcześniej mamy naprawdę w miarę niską cenę energii, a tutaj taki gwałtowny skok. I przez godzinę ta energia tanieje, tanieje i potem znowu mamy skok do taniej energii. Także polecam Wam tą stronę i pamiętajcie, od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego mamy piętnastominutowe ceny energii elektrycznej.